Jak mnie dzisiaj dużo. Dla samej siebie nawet za dużo. E, słuchajcie, projekt Ciekawość. Projekt Ciekawość wpadł mi właśnie podczas nagrywania jednego z filmów. I chcę wprowadzić taką grupę, chcę stworzyć taką społeczność, która jest ciekawa siebie, która co chwila chce przełamywać jakiś konstrukt siebie na własny temat, żeby widzieć o sobie coś więcej. Więc tak, ja tu się podzieliłam już na którymś filmiku moją grą na gitarze, znaczy tym, co no, uczę się grać na gitarze, więc no trudno to nazwać grą. Wiem, że tam jest wszystko nie tak, jak być powinno, ale to jest dla mnie fun i jestem tego cały czas bardzo ciekawa. Więc o taką ciekawość mi też chodzi, bo moim ograniczeniem, jeżeli chodzi o gitarę, było moje myślenie, że ja w ogóle to nie jest moje, chociaż takie wewnętrzne czucie, takie chcieństwo, że ja po prostu chcę grać na gitarze. Od dziecka miałam to zakodowane, że bo ja nie mogłam, bo matka nie miała pieniędzy, bo coś tam. I wiecie, i te milion pierdół, które sobie w ciągu życia dobudowuję do tego, dlaczego ja nie mogę grać na tej gitarze. Po prostu przy tej czterdziestce parę dorosło w ogóle do jakiejś skali gigantycznej, że przełamanie tego i wzięcie tej gitary i po prostu próbowanie e, uczenia się grać było naprawdę czymś, co mnie bardzo dużo kosztowało. W takiej własnej świadomości i rozumieniu tego, co ja chcę. <clears throat> Robieniu tego, przepraszam, <clears throat> co faktycznie sprawia mi przyjemność, a nie tylko podziwianie, że inni coś potrafią. I zrozumienie tego, że, że ten proces, że nie umiem, nie oznacza, że nie mogę tego umieć, że nie mogę się tego uczyć. Okej, ja się mogę nigdy nie nauczyć tak, jak umie to ktoś, ale nikt mi nie broni się uczyć i sprawdzić, jakie to jest dla mnie, do jakich momentów mnie, mnie to zaprowadzi, do jakich odczuć we mnie ta, ta aktywność mnie zaprowadzi. Więc to jest mój projekt Ciekawość i, i ja absolutnie, mój wewnętrzny Leonardo, e, który eksplorowałby normalnie wszystko i dotykał wszystkiego, nawet jak wie, że trochę się sparzy, ale jest to jego doświadczenie i on nie chce czytać e, doświadczeń innych na temat czegoś, on chce po prostu sam sprawdzać, sprawdzać, co to, jakie to emocje wywołuje, jakie te emocje wywołują myśli, co za tym idzie, te wszystkie mechanizmy, które tam we mnie zachodzą. I te wszystkie lęki, które sobie nabudowałam na siebie, że ja czegoś nie mogę, nie potrafię albo muszę.
To wszystko jest takie bez sensu w tym, w tym projekcie ciekawości, ciekawości. To wszystko traci naprawdę na znaczeniu, bo my wchodzimy w taką wewnętrzną ciekawość siebie. I wszystko jest ciekawe. Wszystko, te złe momenty, które nazywamy jako złe, i te dobre momenty, to wszystko, co jest nazwane przez nas jakoś, my możemy sprawdzać i jedno, i drugie. I tak naprawdę musimy to sprawdzać, żeby móc wyznaczyć sobie swój własny balans w tym, bo jeżeli będziemy się wstydzić jakichś myśli na swój temat, jeżeli będziemy nawet, jeżeli nawet nie będziemy chcieli myśleć jakichś myśli, to natychmiast je odcinamy i nawet nie jesteśmy w stanie ich zauważyć. Dopiero wewnętrzna zgoda na wszystko, co do nas przychodzi, totalnie na wszystko, na obserwację tego, nie myślenie o sobie, jaka jestem szurnięta, że w ogóle taka myśl do mnie przyszła. Gdzie my naprawdę po prostu się wewnętrznie katujemy. A to wystarczy być tylko ciekawym. Taka szybka zmiana, więc ja jestem siebie ciekawa. Przyszło do mnie, że chciałabym ten projekt Ciekawość puścić jakoś szeroko w świat, bo myślę, że takich ciekawych osób siebie jest dużo więcej i możemy wspólnie porozmawiać o tych odkryciach, jakie nam przynoszą doświadczenia samych siebie. I czasami też się wspierać, jeżeli gdzieś jesteśmy w jakiejś czarnej dupie i nie potrafimy z tamtego poziomu zauważyć, że to też jest ciekawe, bo wchodzimy w to użalanie się na swój temat. To myślę, że tutaj w takim bezpiecznym towarzystwie z jednoczesną wiedzą w sobie, że nikt tutaj mnie nie będzie po ramieniu poklepywał, jeżeli zacznę się nad sobą użalać, że mogę się użalić, owszem, ale ktoś ma prawo powiedzieć, jak to widzi, jak widzi to, swoje, to moje użalanie, że, że gdzie tam jest miejsce, w które, którego ja nie widzę, a wiem, że, że chcę to zmienić. To jest dla takich ciekawskich. Nie tylko ciekawskich, żeby a, to jest tak, to jest tak, tylko żeby, żeby to po prostu sprawdzać na sobie i, i zmieniać, jeżeli to nie jest nasze i nam się to podoba. To jest świadomość. Jeżeli, jeżeli dochodzi, że coś nie jest twoje, to po prostu to zmieniasz, a nie siedzisz, że o, ja bym chciała to, ja bym chciała tamto. Mm-mm. Rób to, co czujesz, że ci daje ciekawość dalszego poznawania wszystkiego. Zachęcam Was bardzo serdecznie. Sama nie wiem, co z tego wyjdzie. Oczywiście wszystkie moje filmiki są chaotyczne i nie w takiej scenerii, jakbym chciała, żeby, żeby było, jakbym, jakbym siebie oceniła dobrze, ale na ten moment nie umiem inaczej. Na ten moment umiem tylko i wyłącznie tak, więc tak się puszczam. Ale będę myślała, jak to udoskonalić. Oczywiście też y, jestem otwarta na Wasze opinie, bo jestem ciekawa tego, co, jakie są Wasze pomysły na to, co mogłabym zmienić. Oczywiście nie wszystko muszę wcielić w życie. Część może być też moje, a o, o czym mogłam nie pomyśleć. Więc tu jest dla mnie ta istota.
patrzenia na wszystkich i słuchania wszystkich, jak tej wewnętrznej części mnie, która naprawdę radzi mi dobrze, żeby się czemuś przyjrzeć. O, i tyle. Więc ja zachęcam i kończę już, bo chyba strasznie dużo dzisiaj się nagadałam już i nie wiem, czy z sensem, czy bez sensu. No, to pięknego dnia Wam życzę. Pa!